Dzień doberek, witajcie w nowym vlogu. Powiem Wam, że nie wiem, co mi się stało, ale miałam ochotę. Jakoś tak może zdejmiemy te okulary, bo tu lampa świeci, jeszcze kółko się odbija. Miałam ochotę się jakoś tak ładniej pomalować. Doczepiłam sobie, słuchajcie, yy, rzęsy, ale zrobiłam teraz tak, że jak przymknę oczka, to w ogóle nie widać tego pasku, bo przykleiłam pierwszy raz od spodu. Wzięłam, yy, jak mamy na tasiemce rzęsy, to je poprzednio przecięłam na pół, teraz jeszcze bardziej je skróciłam i tylko właściwie są od połowy tutaj i właśnie przykleiłam je od spodu. I to tak fajnie, takie bogato wyglądają oczka w rzęsy, ale właśnie od góry nie widać, żeby jakby coś było. No bardzo mi się podobało, nie wiem co mi się, słuchajcie, w ogóle tu jestem taka blada, bo to światło tak przyświetla. O, nie wiem co mi się stało, ale miałam ochotę jakoś tak na makijażu. Nie wiem, jakoś mam wrażenie, że tu w tym świetle jestem blada. A tak normalnie to patrzę się w lusterku, to w ogóle ładny kontur i wszystko. O, może teraz. Hm. Tak jakoś. Słuchajcie, przychodzę do Was z fajną paczuchą i muszę Wam się przyznać, że czasami dostawałam różne takie propozycje o firm, że chcą mi coś wysłać, na przykład testowanie i tak dalej. Fokus. Ale jakoś yy, nigdy nie przekonywały mnie te rzeczy, także nawet chyba za bardzo nigdy nie pokazywałam, nie, nie, nie pokazywałam nic takiego u mnie na kanale, jako w prezencie dla mnie jakaś firma, żeby coś przygotowała. Tym razem się zgodziłam i dostałam. Wiecie dlaczego? Bo są to produkty firmy, które używałam. Nie dokładnie tą serię, która przyszła, ale z tej firmy. A mianowicie, słuchajcie, jest tu o firmie mowa Ava. Ava ma fajne kosmetyki. Właśnie, może Wam pokażę, co mi się sprawdziło. To są te dwa produkty. I dlaczego o nich wspominam i dlaczego zgodziłam się na tą paczkę? Jak wiecie, ja trenuję, ja jak jadę na siłownię, przed siłownią jak się szykuję, potrzebuję jakichś e, delikatnych produktów, bo ja tak naprawdę w ciągu dwóch, trzech godzin później i tak wezmę to wszystko zmyję, jak biorę prysznic, no umyję buzię, no ja nie wyobrażam sobie wziąć trening i nie umyć e, twarzy, bo to jednak jest wysiłek na siłowni. I fajnie mi się sprawdza ten krem pod oczy, mm, właśnie z Avy.
Już mi się kończy. A to serum, jak wiecie, kładę zanim położę retinol pod oczy. Także te dwa produkty bardzo polubiłam i je używam. I co tu, słuchajcie, mamy? Karteczka dla mnie. Bardzo pięknie w ogóle zapakowane. Całą serię produktów. I co tutaj, słuchajcie, jest? Tu mamy tak, balsam do ciała, ee, dezodorant w kremie, odświeżający żel pod prysznic. W ogóle jestem ciekawa zapachu. Ja to jestem zboczona na tym punkcie zapachowym. Lubię, jak kosmetyki ładnie pachną. Fajnie. Tak orzeźwiająco, ale jednocześnie słodko. Mm, pianka do mycia twarzy. Krem matująco, nawilżający. Szkoda tylko, że S P F dwadzieścia pięć. Ja i tak używam, e, S P F, więc jakby to była dodatkowo ochrona, bo ja używam pięćdziesiątkę. I krem silnie regenerujący po wysiłku fizycznym. Ja jakby jak wezmę, umyję się, to później to raczej lubię już produkty, które wiem, że działają i mają moc, e, na naszą skórę, nawilżająco i w ogóle. E, więc myślę, że pewnie ten produkt będę używać też przed siłownią. Jak coś mi się sprawdzi, jak coś będzie fajne, to oczywiście z Wami się podzielę, ale paczka była tak przepięknie spakowana, że nie mogłam po prostu nie przyjść i nie pokazać się. A co u mnie, słuchajcie, wczoraj, e, jednak nic nie nagrywałam. Był piątek. Zmontowałam vloga, tylko muszę go przejrzeć, żeby czy wszystko jest w porządku i wrzucić dzisiaj na sobotę dla Was wrzucić, także będzie jak planowałam. Mm, no i nie sprzątałam łazienki, dzisiaj posprzątałam. Tak, słuchajcie, fatalnie się czułam. No ja nie wiem po prostu, czy po prostu przez to, że trenuję, to ta miesiączka potem jakoś daje mi w kość. Nie mam pojęcia, ale to, co ja przechodziłam, pff, jeszcze dzisiaj tak wstałam i prysznic to jest najlepsze, co z rana można sobie zrobić. No mam wrażenie, że to wszystko spłukuje. Jeszcze czuję w kościach, w mięśniach i w ogóle, wiecie, w takie sprawy kobiece, że to jednak jeszcze ta miesiączka, no bo jest i słabo się czuję, ale może ten właśnie makijaż miał nadrobić to wszystko. Chodźcie do łazienki w ogóle. Tutaj tak pięknie wszystko ładnie wysprzątałam dzisiaj. Chciałam Wam pokazać monsterę. Słuchajcie, ja widziałam te liście, które by tak były poprzepalane. Po prostu ucięłam. Ona co prawda teraz dostała tutaj na brzegach takie czarne, ale jakby to wygląda całkiem nieźle. Mam nadzieję, że to dalej nie pójdzie. I że ona jakby, wiadomo, to się musiały zasklepić te poucinane listki, więc że rzecz normalna, że ona tak zareagowała, ale mam nadzieję, że nie będzie mi dalej żółknęła. Chciałam ją jakoś uratować, no bo źle wyglądała, a teraz naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Filodendron tu wylądował, bo Nie mieszczę w chwili obecnej się z kwiatami. O, i dzisiaj też hiacynta, słuchajcie, przycięłam. Te tutaj trzy, bo ja nie wiem, jeszcze takich hiacyntów nie miałam. One, słuchajcie, tak, tutaj mi wypuścił, tam idzie z tyłu kolejny. Ciekawa jestem, czy ten też będzie miał. No magia. I przychodzę do Was z Wami polecajką. Jeśli będziecie w Lidlu i będzie ten, to mydło w płynie Cherry Muffin, weźcie to, jak lubicie słodkie zapachy, no jest tak mega. Dzisiaj właśnie nalewałam i mówię, muszę Wam pokazać, pochwalić się, żebyście sobie też kupili, bo jest super. Tu pędzle myłam, bo mam taki nawyk, no już jakiś czas temu wróciłam do tego, że po każdym makijażu tak kiedyś myję pędzle, bo jakiś czas temu to zaniedbałam, ale odkąd moja cera pięknie wygląda, to chcę o to dbać. I słuchajcie, plan jest taki, zakładam kurtkę i jadę do Ala Paznokcie. Chcę kupić sobie fajny lakier. Mam już, słuchajcie, taki odrost. Poza tym, no już też trochę termin yy, <laughs> minął walentynkowy. A nie bym pojechała do Julki na paznokcie, ale tak się ułożyło, słuchajcie, w ogóle terminy nam się nie zgadzają. Ja przez ten nowy program do montowania yy, pochłania mi tyle czasu, że jakby nie mogę pozwolić sobie obecnie na aż takie przyjemności, żeby wsiąść w samochód i jechać i żeby zabrać sobie w ciągu dnia te trzy godziny, bo praca jest ważniejsza i, i po prostu muszę sobie zrobić te paznokcie sama. Pasowały mi inne dni, to znowu Julce tak zmienił się plan, że nie pasuje. Mam nadzieję, że jak coś się odmieni, to wrócimy i będę do niej jeździła robić paznokcie, dlatego, bo jest to mega wygodne. Ja się z tym, słuchajcie, tak długo, nie używając brzydkiego słowa, ja kiedyś sama wykonywałam, byłam stylistką paznokci, ja lubiłam mega dokładne prace. Zawsze właśnie każda dłoń od moich rąk wychodziła wykonana najlepiej jak potrafiłam. I dlatego też ja mam po prostu taki nawyk i w ogóle jestem taką dokładną osobą, więc jak ja robię paznokcie, to uwieść jeszcze samemu jak się robi, wiecie, jedną ręką, a potem drugą, to zajmuje czasu i mam nadzieję, że nie będę z tym za długo się bawiła i pójdzie to płynnie. Także chcę jechać do Ala Paznokcie, kupić sobie jakiś lakier. Jestem ciekawa, czy oni w ogóle mają kępki rzęs, bo bym chciała sobie kupić, jakby były. I co jeszcze bym chciała? I chyba to wszystko. Wrócę to na, zanim wezmę się za pazury, to przejrzę vloga, żeby wrzucić na kanał. I wezmę się za pazury, no. Trening też mi wczoraj wypadł, przez to właśnie, że tak e, słabiutko ze wszystkim wyszło, ale to, co najważniejsze mi zależało, to zrobiłam, czyli montaż, zmontowany film będzie, także z tego się najbardziej cieszę. To co, zabieram Was ze sobą. Mam ochotę, słuchajcie, na jakieś niebieskie kolory, jakieś, nie wiem. Zobaczymy, co będzie. Tam już skrzynka, słuchajcie, stoi, czeka na mnie, wyciągnęłam, więc o tyle komfortowa sytuacja, że Yy, mam rzeczy, które po prostu służą, <laughs> żeby wykonać paznokcie, frezarki, lampy i tak dalej. To są mega wygodne. No szkoda, że tak wyszło, no ale no nie możemy zgrać się z czasem. Tak bywa, no. Świat dorosłych. <laughs> Dobra, uciekamy. Dobra, jak już tak jeżdżę, to stwierdziłam, że wejdę jeszcze do Lidla na zakupy weekendowe zrobię. Ja nie wiem, słuchajcie, co się dzieje w Lidlu, ale jakby jakaś epidemia była. Nie można wyjechać z parkingu, nie ma gdzie zaparkować. W sklepie praktycznie są pustki. Eee, no jeszcze kartą nie można płacić, a ja głównie tym, także no jadę do Biedronki. Trudno, ale ja nie wiem, o co chodzi. Jakby jeszcze kartą nie można było płacić, to jakaś jeszcze w ogóle filozofia życia, która <laughs> w dzisiejszych czasach to teraz im tak poblokowała wszystkie kasy, że tam jest Sajkon po prostu. Dobrze, że obok jest Biedronka. Jestem, wróciłam, dotarłam. Przy okazji, słuchajcie, weszłam do... Weszłam, podjechałam do paczkomatu, bo zamawiałam kapsułki. W internecie są po prostu takie ceny, że to jest szok. Jak ja teraz byłam w jakoś tym tygodniu w Rossmannie i zobaczyłam e, duże paczki, tylko nie Fairy jakiejś innej firmy. Mówię, a jak dobra cena, może zaryzykuję, kupię, nie? W ogóle się nie opłacało, ponad sto złotych kosztowały, a ja takie paczkę stu kapsułek, słuchajcie, płacę siedemdziesiąt sześć złotych. No także to jest kolosalna różnica. A kapsułki są potrzebne, bo my średnio takie opakowanie mamy na miesiąc czasu. No. U nas dużo tego schodzi. Kupiłam, słuchajcie, mojej mamie, weszłam obok, przy paczkomatach jest sklep. Bo ma dzisiaj taki trochę smutniejszy humor. Tak sobie o niej pomyślałam. Na poprawę humoru. I teraz tak. Jak znacie historię, byłam w Biedronce. Udało mi się zrobić zakupy, bo wiecie, to jest trochę takie dziwne, jak latacie w kółko do jednego marketu i macie pójść i macie po prostu, wiecie, już po prostu w ciemno sprawdzone produkty, które po prostu tylko podchodzisz, łapiesz i wychodzisz. No to tutaj musiałam się wytężyć. I tak, fajne znalazłam parówy w Biedronce, filet z indyka, głodniaki. O, idealna nazwa dla mnie, głodniaki, wiecznie głodna. Super. I pokusiłam się o nowe żelki.
Kwaśne o smaku truskawkowym i pomarańczowym. Ciekawe, czy będą kwaśne i dobre tak te z Lidla. E, potrzebowałam twaróg chudy. Ej, słuchajcie, ja mam jakieś opętanie, jak słowo wam daję, w kółko wyjada naleśniki. Dzisiaj, jak zaraz to rozpakuję, bo jest godzina w pół do drugiej, od śniadania tradycyjnie jadłam, jak to na mnie przydało. Yy... Chociaż kiedyś tak nie było, słuchajcie. Kiedyś miałam tak, że jak wstałam, to praktycznie do godziny, to zawsze dam śniadanie. Teraz, od bardzo długo, dawna, nie. <laughs> I tak, e, twaróg chudy, właśnie do naleśników albo twarożków. Jak parówki, to naszło mi na ogórka zielonego. Mm, gumy. E, kupiłam ten Aviko Zygzaki, bo Kamil ma podjechać do rzeźnika, w sensie do takiego znajomego rzeźnika, co wiecie. Robi swoje wyroby i ma do zbioru żeberka. Dzisiaj pewnie albo gdzieś wyjdziemy, coś zamówimy. Powiem wam, że a Kamil mówi, chodź pojedziemy do Pizza Hut, bo chciałby wziąć um, udział, nie wiem, to takie głupie słowo. No ta gra co jest, wam mówiłam w Pizza Hut, że wchodzicie, on teraz y, podobno jest tak, że płacicie pięćdziesiąt złotych za osobę i po prostu możecie, wiecie, dowolną pizzę, co tam kucharz przygotuje, podchodzi kelnerka, mówi, że teraz ma taką, bierzecie kawałek i jecie. I tak siedzicie i jecie tych kawałków ile chcecie, nie? Chyba tak działa, nie wiem, czy to jest jakiś limit do iluś kawałków, nie mam pojęcia. Mówi, chodź podjedziemy. A chciałam te paznokcie zrobić, myśli, że kupiłam sobie nowe rzeczy do paznokci. Zaraz, moment. Dobra, więc e, żeberka będą dzisiaj kupione, trzeba zamarynować, żeby były pyszne, no to najlepiej, żeby tak poleżały sobie do jutra. Więc kupiłam trzy przyprawy żeberek. U nas w ogóle żeberka albo karkówka w kółko. No i oczywiście przyprawa do e, karkówki. No i puddingi. Wiecie co? Mam tak. Słony karmel dwa razy. Dobre, bardzo dobre. Jeszcze jak teraz sobie robię z białym serem do naleśników z jogurtem zero, to mniamcik. I biała czekolada. Bardzo dobre. I dalej, bo to nie wszystko. Mleka. Wyobraźcie sobie, że mam braki w mleku, aż niemożliwe. Kefir wzięłam właśnie, jakby Kamil miał ochotę do e, żeberek. A, i w końcu kupiłam ten film Eden Delikatny, bo pierwszym razem jak wąchałam go, to tak słaby, jakoś ten zapach dziwny. A dzisiaj jak go powąchałam, to chyba mnie kupił. I go wzięłam. Zobaczymy. E, zwykłe chusteczki. Ja nie wiem, jak zwykle, słuchajcie, mam takie rzeczy na zaś, to ja teraz nic nie miałam. E, mokre chusteczki używam właśnie tam, jak mamy ekspres, że jak kawa czy coś, no to żeby móc to przetrzeć. E, chrzan. Jak weszłam do tego sklepu przy mm, paczkomacie, to tam kupiłam buraczki. Oshi. W ogóle ile oshi było w Biedrze tego niebieskiego, a ten niebieski mi najbardziej smakuje.
Ale ładnie pachnie, rosół robisz? No. E, Polaris, ale wiecie co, potem żałowałam, bo te takie Polarisy, te inne takie, wiecie, pierdy, takie firmy, to one dziwne te wody mają. Mi Nałęczowianka najbardziej smakuje. I właśnie tutaj przy paczkomacie do tego sklepu, co weszłam, to tam mieli nałęczowiankę właśnie pół litra. I tak żałowałam, że to kupiłam, bym wolała tam to wziąć. A wiecie, idzie się gdzieś na spacer, czy nie wiem, wychodzi się z domu. Ja lubię zawsze mieć wodę przy sobie, taką małą. I to jest super. I ostatnia rzecz to jest serek ziarnisty, lekki. Ja wzięłam taką, takie większe opakowanie, będę mieć pewnie na dwa, bo ono ma pół kilo, a ja tak dwieście pięćdziesiąt ma zwykle jedno opakowanie. Jak przy paczkomacie ten sklep, to wzięłam Bakome jogurt zero, bo on właśnie może być do naleśników, chociaż sos czosnkowy mam, dlatego nie brałam więcej. O, te są witamina. Z polecenia mojej mamy. Bardzo fajne, ja kupuję te takie typowo właśnie na... Dobrze kupiłam, czy kupiłam tą... Tarty. Chyba dobre, bo wiecie... Nie, dobre, bo są jeszcze takie, wiecie, podłużne paseczki, to mama woli je, a ja wolę te. Kupiłam kolę zero, bo nawet nie wiem, czy jest, słuchajcie, kola zero w Biedronce, zapomniałam o niej. I to jest wszystko. Dobra, a gdzie ja rzuciłam telefon?
Ty energetyki pijesz?
Nie, to jest woda Oshi. To nie jest ten. Ej!
Ja piję Oshi, ale w butelce, a tutaj już mi się przepiło, ale tego też nie piłam.
Wiecie co? Przegubiłam i zgubiłam rzeczy do paznokci. Wrzucę się do samochodu.
O, zakupy.
Dobra, słuchajcie, wylądowało po prostu to na fotelu. Co ja tu kupiłam? Najpierw kolor, po jaki pojechałam. To jest, słuchajcie, taki granat, ale taki trochę wpadający, jak to się mówi, atramentowy. Taki kolorek mnie skusił. Ale wiecie, o czym jeszcze myślałam? O tej bazie takiej kauczukowej, co nie trzeba malować, tylko od razu...
O, no.
Yy, tylko od razu macie taki delikatny, jak swój naturalny paznokieć. Też o tym myślałam, ale mam te żele, to wszystko to wiecie. Najpierw niech się jedno skończy, potem kolejne. Wzięłam frezik, chociaż nie wiem po co, bo mam tych frezików, ale był tani jak barszcz i ja generalnie za takimi frezikami ze swojej praktyki nie jestem, bo za sześć pięćdziesiąt to wiecie, to są takie frezy. No ale dobra, może się mylę. I najfajniejsza rzecz to są, słuchajcie, nożyczki do wycinania skórek. Ja zawsze byłam nauczona, żeby robić cążkami. I wiecie, tak zobaczyłam, mówię, wie pani co, nie ma pani nic tańszego. Ona mówi, no mam po trzydzieści złotych, ale mówi, wie pani. Mówię, no dobra, to niech pani pokaże i to. Jak ja to wzięłam do ręki, dziewucha z fachu, Ja to musiałam wziąć. Słuchajcie, to jest po prostu... Jezu, jak ja tak wystarczy tak ruszyłam i mówię, wie pani co, dobra, nabijamy, bo to jest po prostu... Nawet nie chciałam patrzeć tamtych za trzydzieści, bo od razu byłam, widziałam, jaki był począteczek, co jest ważne w ogóle w takich, żeby tu były cieniutkie i tak wygięte. I to tak pięknie chodzi, no po prostu rewelka. No i to jest tak na przykład z pensetami, tu nam nie wiem, czy są dziewczyny, które wykonują rzęsy przedłużane, e, przedłużanie rzęs, może politycznie powiedzmy w ten sposób. To tak samo jak z tymi nożyczkami, jak penseta Wam spadnie, to ona praktycznie już jest nie do uratowania, bo to wszystko jak się wykrzywi i tak samo z tymi nożyczkami jest, to jest nie do uratowania. No, to są takie delikatne rzeczy. I to jest wszystko, także co? Ja słuchajcie, chowam to wszystko yy, i robię sobie jedzonko, czyli te naleśniki dziewięćdziesiąt złotych. Robię sobie naleśniki i... I muszę zobaczyć ten vlog, sprawdzić, czy wszystko jest z nim ok, wrzucić na kanał, żebyście na dzisiaj mieli, czyli sobotę, bo ten będzie we wtorek i, i jak mi się uda, to te paznokcie zacznę robić, nie? Są naleśniki, mam je zamiar zjeść z puddingiem czekoladowym, do tego kolka zero. Coś sobie włączę, żeby obejrzeć. Tak jakbym, słuchajcie, jadła z nutellą. Mm. A w ogóle to nie wiem, czy zrobię paznokcie, bo Kamil już stwierdził, że może wyjdziemy do kina, bo chciałam iść na to sami swoi. Hmm. Także chyba nie zrobię dzisiaj. No szkoda, bo już nie mogę na nie patrzeć. No dobrze, plan jest taki. Vlog się eksportuje, już prawie połowa. Mam jakieś dwie godziny czasu, bo zarezerwowaliśmy bilet i wychodzimy na tą komedię Sami Swoi. Jestem mega ciekawa, bo ja byłam wychowana w ogóle na tym filmie, w sensie wychowana, aż taka stara nie jestem, ale moi rodzice to się oglądało w domu. Jestem ciekawa, jak w tych, no, nie wiem, bardziej nowocześniejszych czasach, jak im to wyszło. Bym siedziała i się nudziła, a tak to ile zdejmę, to zdejmę, ale przynajmniej nie będzie odrostu, lepiej będę się czuła. Także wszystko sobie naszykowałam, vlog się eksportuje, w międzyczasie jak się wyeksportuje, będę wrzucać na kanał, żeby był. A ja ściągam. Zawsze tych pierdół, weź się człowieku pozbądź. V poszło.
O, L i teraz E. No, Julka nie żałowała, słuchajcie, miała tak dobre, pewnie jakaś to baza była. No tak się na tym trzyma jak beton. Jula, jeśli to oglądasz, to pozdr- pozdrawiam cię, twój ból ściągania tych pierdół później. Jest! No to teraz pójdzie. <laughs> Jakie fajne zostały. Jakby cukrem, cukrem pudrem posypać. Teraz pójdzie gładko ściąganie. Wiecie co pomyślałam? Nigdy nie lubiłam tego pyłu. Aż normalnie żałuję, że nie mam żadnego pochłaniacza. Pochłaniacza kat wszystkie sprzedałam. No i przede wszystkim trzeba je skrócić. Jak w młynie. Normalnie. Już urosły ładnie. Ja nie wiem, słuchajcie, dwa tygodnie. Już mam taki odrost, takie długie. Ktoś jest ciekawy, co używam do paznokci, jaka frezarka, to wejdźcie sobie u mnie w playlisty na kanale i znajdźcie playlisty paznokcie. W tamtych vlogach macie wszystko na bieżąco, co ja mam. Co używam do paznokci. Frezarkę, lampę, żele, topy, wszystko. Nie trzeba w kółko powtarzać, bo tam sobie znajdziecie. Dobra, raz, dwa, trzy, jestem gotowa. Na pazurach zdążyłam, słuchajcie, tylko zdję- zdjąć żel, wyciąć skórki, położyć żel, mniej więcej na szybko wypiłować. Nie ma koloru, jest po prostu tylko żel, ale wygląda to schludnie. Poprawiłam jeszcze makijaż i co, jedziemy? Najpierw jedziemy, słuchajcie, do Pizza Hut sobie zjeść, a potem mamy rezerwację na dwudziestą na film. Także uciekamy. Czesiu zostaje. Tak, my słuchajcie, gramy w grę. Jesteśmy w Pizza Hut. Festiwalowa oferta i to jest o tym, co wam mówiliśmy, że jeśli chcemy grać, to bawimy się dalej, a jak nie, no to obracamy na basta. I za jak to wygląda? My wzięliśmy ofertę za sześćdziesiąt złotych, to wtedy macie z dolewką lub możecie wziąć za pięćdziesiąt dwa bez dolewki na osobę, to jest wiadomo, i jecie kawałków ile chcecie. Możecie dokupić sobie też sosy. Także czekamy, co nam przyniosą. Pierwsze dostaliśmy pepperoni na cienkim cieście. Powiem wam, że niektórzy to mają nieźle tych rantów podkładanych, jak grają też w tą grę.
Ale gorąco.
Fajnie, bo za każdym razem coś innego się je, nie? Raz na cienkim, raz na grubym. Będziesz jadła?
Nie, ja już nie mam siły.
Ja też.
Już się nic nie zmieści. Basta. No i zaraz dojdzie rachuneczek, bo <clears throat> zbliża się dwudziesta, musimy iść na film. Kubski, najadłeś się?
No, aż mi uszami wychodzi już.
No. Ile ty zjadłeś w końcu tych kawałków?
dziesięć chyba i cztery ranty.
Ja na pewno siedem i po prostu uh. Dobrze.
No i też y, z pięć rantów zjadłaś.
Tak, bo ja nie umiem odpuścić rantów, bo w, w Pizza Hut ranty są jak bułeczki, przepyszne. A teraz idziemy właśnie na film. Na pewno już lecą reklamy. Kupimy kolę. Popcornu nie chcę, bo jestem najedzona. Już mnie kolana bolą. Film obejrzeliśmy. Ja bym tak oceniła, słuchajcie, od jednego na do czwó- od jednego do szóstki bym oceniła na taką czwórkę. Nie wiało jakąś zajebistością, ale nie było złe. Takie przyjemne do obejrzenia. I tak. A tobie?
To samo.
To samo.
Spoko.
Słuchajcie, już idziemy w kierunku samochodu. Tak sobie myślałam, że w sumie mogę z wami się pożegnać w tych miastowych klimatach. <laughs> Słuchajcie, komu się podoba vlog, to kciuka w górę. A właściwie jak jesteście, to koniecznie już jesteście zobowiązani, żeby zostawić tego kciuka w górę. E, napiszcie komentarz, będzie mi bardzo miło. E, kto nie subskrybujemy, subskrybujemy z dzwoneczkiem. I co? Do następnego vloga. Trzymajcie się, hej!